Cześć, hej, z tej strony Kajetan. Witam Cię ponownie na kursie Wizard Skating. Dzisiaj pouczymy się drzewa tyłem w pozycji otwartej i zamkniętej. Robi się to już troszkę bardziej skomplikowane. Jeżeli ominąłeś poprzednie lekcje, to tutaj odsyłam. Powtórz je sobie, przypomnij. Potem zapraszam Cię do części z jazdy tyłem, która jest oczywiście bardziej skomplikowana. No to co, zaczynamy. Dzisiaj nauczymy się następujących rzeczy. Ok, jak widzisz, robi się troszkę skomplikowanie. Czasami nie wiem, nie wiemy, gdzie jedziemy, bo głowa patrzy tu, tu, na rolki, nie wiadomo, o co chodzi. Zaraz przeprowadzę Cię krok po kroku, a żeby się tego wszystkiego bardzo przyjemnie nauczyć. Pierwszy zakręt zrobimy sobie oczywiście wersję otwartą, ona jest lekko łatwiejsza. Zaczniemy tak samo jak poprzednio od jazdy po linii prostej. Jak to wygląda, prezentuję. Jak się tego nauczyć? Zaczynamy podobnie jak w jeździe przodem, czyli będziemy sobie jechali do tyłu, tak? Ustawiamy nasze nożyce. Ciężar ciała będzie na nodze prawej bądź lewej, zależy, na którą stronę jeździsz, czyli tej nodze z przodu naszego ciała. Okay? Tu mamy większość ciężaru, naciskamy sobie na drugie, pierwsze bądź trzecie kółko, tak jak już wspomniałem. Wyjeżdżamy sobie nogą do tyłu i wstawiamy ją na palec. Okay? Trzymamy monolinię, to nam pomoże z balansem. Okay? Robimy takich parę przejazdów. Czym bardziej odciążycie sobie tę nogę, która wchodzi na palec, tym łatwiej będzie Wam to zrobić, łatwiej będzie Wam trzymać balans. Jeżeli opanowałeś jazdę po linii prostej, kontrolujesz to, a nie tak, że rolki kontrolują Ciebie, jesteśmy gotowi, żeby przejść do, e, do podnoszenia tej nogi z tyłu i po prostu tupania, tak? Są to chwilowe takie impulsy, odrywamy, trzymamy troszkę na, na jednej nodze ciężar, odkładamy, jak nie czujemy się pewni. Jadę monolinia. Stuk, stuk, puk, puk, <laughs> jak widzieliście. Teraz oczywiście stuk, stuk, puk, puk musi być stuk, podnosimy, stuk, podnosimy, czyli przedłużamy nasze podniesienie nogi, tak jak ostatnio, do około trzech sekund. Najeżdżam, pozycja, nożyce, wrzucam, trzymam. Pamiętaj, żeby przed wrzuceniem tego pal- e, palca, a raczej rolki na ten palec, najpierw złapać porządną pozycję nożyc, tak? Czyli łapiemy te nożyce, otwieramy się, dopiero wtedy noga wyjeżdża i dopiero wtedy ją podnosimy. To jest bardzo ważne, wyrobi Ci to taki nawyk, żeby po prostu za każdym razem dobrze technicznie się przygotować do bardziej zaawansowanego elementu. Pamiętajcie, że za, zanim zaczniemy jeszcze jazdę po łuku, to ćwiczymy na dwie nogi, na dwie strony. Bozia dała dwie, żeby ćwiczyć dwie. Nie ma e, strony gorszej, trudniejszej, jest po prostu strona, którą trzeba więcej ćwiczyć. Ok, to co? Przechodzimy do e, jazdy po łuku.
Zaczynamy sobie jazdę po łuku oczywiście od wyrzucenia naszego, e, naszej nogi na palec do tyłu i wrzucamy sobie krawędź. Jest to krawędź zewnętrzna w rolce, która jest tak zwanym supportem. Ok? Otwieramy się, jedziemy. Zademonstruję, jak to wygląda. Ok, palec, jedziemy po łuku. Jak widzieliście, odwróciłem się plecami w stronę zakrętu, ale moja głowa zrotowała się tak, że widziałem, gdzie jadę. Ok? Głowa musi wcześniej się zrotować i wyspotować nam, czyli zauważyć miejsce, do którego chcemy się poruszać, żeby nie było potem nieprzyjemności związanych z tym, że w kogoś wjedziemy. Kolejną częścią jest oczywiście podczas jazdy po łuku podnoszenie tej nogi powoli do góry. Pozycja. Jeżeli to nie będzie sprawiało nam żadnych trudności, to przechodzimy krok dalej, czyli przytrzymujemy tą nogę w górze. Kolejnym krokiem, jeżeli opanujemy te łuki, zakręty, to oczywiście jest wjazd już w zakręt na dwie nogi, podniesienie nogi i wytrzymanie całego łuku, całego zakrętu na jednej nodze. Widzieliście, musiałem na końcu troszkę zakończyć ten łuk, bo jest tam słup, który pojawia się znikąd i nie chciałbym w niego bardzo uderzyć, <laughs> a więc ostrożnie patrzcie, gdzie jeździcie. Ok, ćwiczymy to oczywiście na dwie nogi, na jedną i na drugą. Była to wersja otwarta. Teraz przejdziemy sobie do wersji zamkniętej. Przejdziemy sobie teraz do wersji zamkniętej. Na przykładzie swojego łuku Wam pokażę, jak to wygląda. Wersja zamknięta. Ciężar ciała mamy na nodze dalszej od łuku, a prawa noga wchodzi i kolano dochodzi do kolana lewego. Krawędź jest złapana wewnętrzna. Wtedy będziemy w stanie płynnie i sprawnie sobie po tym łuku przejechać. Oczywiście zaczynamy znowu od jazdy po linii prostej. Mogliście tutaj zauważyć, że znowu miałem monolinię, patrzyłem się przez bark, gdzie jadę, tak? Większość ciężaru ciała jest na tej nodze, ta jest tylko wstawiona na piętę i trzymam taką pozycję. Przejeżdżamy sobie parę razy, jeżeli poczujemy się pewnie, no to co? Podnosimy nogę do góry i znowu przypominam, tak jak za sznur przy udzie, tak jak wspomniałem w poprzedniej lekcji, przywiązujemy to sobie sznurek, ciągniemy centralnie do góry. Wjeżdżamy pięta, podnosimy nogę. Kolejny krok to oczywiście przytrzymanie tej nogi w powietrzu. Pamiętajcie, żeby ćwiczyć to na dwie strony. Jeżeli poczułeś się już z tym pewnie, to oczywiście przejeżdżamy sobie całą długość, którą tam sobie wyznaczyłeś, na jednej nodze, trzymając stabilnie pozycję. Jeżeli jesteś w stanie pojechać po prostej, to znaczy, że ty kontrolujesz rolki, a nie rolki ciebie.
Jeżeli jesteśmy już w stanie pojechać po linii prostej, zaczynamy zabawę z łukiem. Jak to robimy? Cofamy się w progresji tak jak do linii prostej, czyli wyjeżdżamy na piętę i jedziemy sobie łuk z nogą wystawioną po prostu na ostatnie kółeczko. Jak widzieliście, znowu byłem plecami do centrum zakrętu. Pozycja była zrotowana, ciało było zrotowane. Tutaj w, na nodze supportującej, na mojej nodze wspierającej byłem na wewnętrznej krawędzi, a to noga tylko była tam, żeby w razie czego mnie podeprzeć, była na ostatnim kółeczku. Kolejny krok to oczywiście tak jak za sznur, do góry. Jedziemy. Podnosimy sobie nogę, podnosimy sobie nogę, podnosimy sobie nogę, odkładamy. Kolejny krok to oczywiście przytrzymanie nogi w powietrzu. Jak widzieliście, tą wersję, którą zrobiłem, e, poruszałem się po łuku troszkę szerszym niż e, wyznaczyłem. Dlaczego tak się stało? Ponieważ nie ściągnąłem swojego kolana do mojego kolana supportującego, czyli kolana pilota nie ściągnąłem do kolana e, supportującego. A to dlatego, żeby pokazać Wam, że mamy dwie wersje tego ćwiczenia, prostszą, gdzie musimy po prostu złapać krawędź i sobie jedziemy, zaczniemy skręcać, ale nie będzie to zakręt ostry i nie będziemy mieli wpływu na to, jak mocno zakręcimy. Jeżeli chcemy zakręcić mocniej, musimy się a. zrotować mocniej plecami w stronę zakrętu, bardziej obrócić barki i spojrzeć, gdzie jedziemy, czyli wyspotować, czyli zauważyć ziemię przed momentem, do którym jakby dojedziemy do tego punktu, oraz wyciągnąć nasze kolano i je skrzyżować. Jak to wygląda, zaprezentuję. Dzisiaj nauczyłeś się, jak wykonywać drzewo otwarte do tyłu i drzewo zamknięte do tyłu. Są to ćwiczenia już bardziej skomplikowane, wymagają trochę praktyki, więc tutaj ćwicz, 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 aż nie wejdzie Ci to po prostu w krew, w nawyk. Jeżeli bardzo ciężko Ci to wychodzi, polecam zakup szyn Wizard, które pomagają w takich sytuacjach. Widzieliście, że tutaj już mam e, ciężar ciała na jednej nodze, potrzebuję tego supportu, trochę się kiwam. To jest normalne, bardzo ciężko jest pojechać równo po łuku na krótkiej płozie, dlatego tutaj polecam szyny Wizard, które możesz kupić e, oczywiście u Zico Racing. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnej lekcji. Hej!